Drzwi do wiatrołapu nie muszą wyglądać tak. Wyobraźcie sobie, że do popularnego modelu tutaj mamy Vivento P O zero cztery, rezygnujemy z tej płyciny i wsadzamy tutaj ładną, przezroczystą szybę z taką delikatną faską. Skrzydło będzie wisieć na ościeżnicy stałej, nie dlatego, że jest tańsze, tylko dlatego, że chcemy mieć także naświetle boczne, bo tak w drzwiach wewnętrznych możemy mieć naświetla boczne, to nie jest tylko domena drzwi zewnętrznych. W tym naświetlu bocznym będzie także szyba taka, taka sama jak w skrzydle. Całość to ozdobimy ładnymi opaskami maskującymi i zobaczcie, jaka wyszła piękna realizacja. Nie jest to moja realizacja, ale chciałem Wam pokazać, jak z prostych drzwi, prostych drzwi z dużą szybą można zrobić coś naprawdę fajnego. Czarny kolor zawsze dodaje elegancji. Myślę, że te drzwi nie tylko sprawdzą się w wiatrołapach, ale wszelkiego rodzaju pomieszczenia biurowe czy jakieś gabinety, tam też dobrze mogłyby wyglądać. Pamiętajcie, te naświetla można skonfigurować właściwie z każdymi drzwiami, nieważne czy to będzie Astoria bezprzylgowa, czy to będzie Sorento przylgowe, nieważne w jakim będą kolorze, naświetla występują w całej gamie kolorystycznej Vivento i nie musi być tam szyba przezroczysta, bo jeżeli byście chcieli szybę matową albo jakąś inną, to jak najbardziej w Vivento jest taka możliwość.